Gotowy, <laughs> gotowy do dalszej podróży. Lima, hostel, airport. Także zaraz łapię Ubera, jadę na lotnisko i lecę do Bogoty. Tam był ten hostel, ale neon jest od innego, a mój był kawałeczek dalej. Taka dzielnica. Jakaś taksówka stoi, ale to nie moja taksówka. A ja zaraz zamawiam Ubera i na lotnisko, bo to jest Lima, są korki i wszystko się może zdarzyć. Lima Callao. I jeszcze parę ujęć z tej dzielnicy, tak na pożegnanie. Tam jest wielka droga. Callao, no gracias. I to jedna właśnie z tych wielkich dróg tutaj. Po trzy cztery pasma. Lotnisko w Limie jest naprawdę spore i póki co wszystko poszło dobrze. Zostałem wypuszczony z Peru. Teraz już tylko Kolumbia. Teoretycznie mógłbym nie wysiadać, ale mam tam o, chyba z siedem godzin postoju, także trzeba troszkę zwiedzić Bogoty, jak się uda. Ale chyba nie powinno być problemu. A ceny na lotnisku oczywiście z kosmosu. Między innymi koszulki osiemdziesiąt dziewięć soli, mimo że wszędzie po dwadzieścia pięć. Ale to jest rozbój w biały dzień. siedem dolarów za butelkę wody i małą tutaj empanadę. Kurczę, to dwadzieścia sześć soli wychodzi. To jest taka przebitka. To jest praktycznie chyba z pięć razy drożej niż w Limie, gdzieś tam w centrum. Skandal. Wszystkie ceny w dolarach oczywiście, nie? Jest i praca, jakby ktoś szukał, to jest praca na lotnisku.
Oficjalnie Kolumbia, Bogota. Udało się wjechać. Teraz nie wiem, co mam robić, czy jechać do hotelu, czy od razu na punkt widokowy do kolejką Teleferico, do monastyru. Zobaczcie, bo jest godzina już po piętnastej. Nic, złapię jakiegoś Ubera. Zobaczymy, no Kolumbia, Kolumbia, proszę Państwa, Bogota. No, wydostanie się z tego lotniska za pomocą jakiegokolwiek transportu to była tragedia. Dlatego przeszedłem się z buta. To jest mój taki mały hostel na parę godzin. I zaraz jadę na Montserrat. Chociaż zamknięte jest, ale działa kolejka.
Faltando prácticamente horas para el comienzo de estas justas, pareciera que en conjunto de la mano de la gobernación, de la mano del gobierno nacional, lo que le correspondió al gobierno municipal está listo. Y por eso.
Teraz będzie walka z czasem. Kolejka do Monteserrate. Tam cena jest bodajże sześć dolarów, także idę kupić bilet. No to widzę, że czeka mnie długa droga. To gdzieś tam, a pogoda jest taka sobie w kratkę.
Buenas tardes.
I taki to oto wagonik będzie.
Mira, allí ya había. Lejos. Inmensidad. Toda loma y casa.
¿Cuántos millones de
Con el viaje que llevan, vamos al centro. Vamos al centro y volvemos. No, es que no.
Standing at three thousand one hundred fifty-two meters high, approximately ten thousand three hundred forty feet, It harbors the continuous lights of Colombia's capital at night. Aside from the devotion, the nature and the annual landscape.
I tam za mną już Bogota w pełnej krasie. W wagoniku było okropnie, ponieważ jakieś siostry zakonne wysmarowały się jakimś ziołowym paskudztwem i tak waliło. Ale cóż, tam Bogota. Podobno to jest jedyne <laughs> wartościowe miejsce w Bogocie tutaj, to wzgórze Montserrat. I tradycyjnie uwielbiane przeze mnie miejsce, czyli sklepy z pamiątkami. Muszą być tutaj na szczycie tej góry. Oj, zmachałem się znowu. O! Może by coś tak kupić. Zastanawiam się. No cóż. Coś tam można by sobie sprezentować.
Se me esconde.
A tutaj koka. Same produkty z koki. I kolejna strefa, tym razem gospodarcza. Kuchnie, ale już powoli zamykają, bo zaraz będzie ciemno. Śmierdzi starym olejem. Także wiecie. Za ciekawie to to nie jest. Chyba się trochę gdzieś zapędziłem za bardzo. No bo tutaj to praktycznie nic nie widać. Por favor. Tak ładnie podanej herbaty z koki to jeszcze nie miałem. Więc mam teraz tutaj w Kolumbii i tutaj miał być taki piękny widok. I w sumie jest, jakby nie było. Z balkonu. Są i koszulki z Pablo Escobarem. Aj, aj, aj. A teraz już chmura naszła taka, <laughs> że kompletnie nic nie widać. Kompletnie po prostu biel, biel, biel. Jeszcze tylko z tamtej strony coś. Bogota. To aż wprost niemożliwe, co za pogoda dzisiaj. I Montserrat Sanktuarium również we mgle. Tak mnie przywitała Kolumbia.
Miejsce ciekawe i to <laughs> nawet w tej mgle, ale jednak wolałbym, żeby była ładniejsza pogoda i żeby były piękniejsze widoki. Proszę odejść, bo filmuję. Dobrze. Nic. Tam po prostu już nic. Droga Krzyżowa, stacja dziesiąta. Tam kolejna stacja i monastyr, którego nie ma już. Widocznego oczywiście, bo tak to jest. Stacja dziewiąta. Przepraszam, jedenasta. Krzyżowanie. Cóż, Bogota, po prostu Bogota. Przyjaśnia się. Trochę się przyjaśnia, ale słabo i przypomina mi to sytuację z Machu Picchu teraz. Będzie widać, czy nie będzie widać? A ja czasu dużo nie mam. Muszę wracać do hostelu i później na lotnisko.
Ándale.
Entonces se llama el Cristo del Confort.
Y se quedó sin aire y le
Oye, pero ya esto es famoso en todo el mundo.
Cena biletu w górę i w dół wyniosła dwadzieścia trzy i pół tysiąca peso, czyli jakieś sześć dolarów. I niestety, ale nie ma czasu na zwiedzanie Bogoty. Ale powiem wam tylko jedno, że tam po drodze były slumsy gdzieś. Walka z czasem, walka z czasem teraz. Jest taki korek w Bogocie, jest taki korek w Bogocie, ale mnie się udało dotrzeć do hostelu. Jakieś tam dwa busy chyba zablokowały całą drogę i się zrobiło takie wąskie gardło. <laughs> Nie wiem, gdzie są moi znajomi, nie wiem, gdzie są moi znajomi, gdzieś tam utknęli, stoją w miejscu. Nie wiem, czy zdążą. Może, oby. Bo jak nie, to będzie chryja po prostu, nie? Dobra, jeszcze paręnaście minut i zbieram się i idę na lotnisko, bo... no bo trzeba iść, nie?
Jestem już na lotnisku w Bogocie. Jest ono duże, no nie powiem, jest duże. Udało mi się zdążyć, także nie wiem, jak to moi znajomi, z którymi to rozpoczynałem tę podróż i się rozdzieliliśmy na miesiąc, ale teraz ponownie wracam razem. Więc cóż, oni gdzieś tam utknęli w korku. Czy zdążą? No mam nadzieję, bo inaczej niedobrze, niedobrze by było. Także cóż, te sześć tygodni to minęło jak z bicza strzelił. I stwierdziłem, że po prostu uwielbiam południowoamerykańskie miasta, ten chaos, to co się dzieje na ulicach, te wszystkie bazary, no ale także i góry, nie? I góry, i przyrodę. Także, także cóż, było fajnie, ale trzeba wracać już do, do domu. Za chwilę samolot do Londynu. No może nie za chwilę, ale za jakieś tam dwie godziny, dwie i pół w sumie. Za dwie i pół godziny samolot do Londynu, a później już autobus do Plymouth. I trzeba zarobić pieniądze na kolejną podróż. Bardzo bym chciał wrócić do Ameryki Południowej. Być może w styczniu. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie się działo. Żegna Was wasz ulubiony fotoreporter okiem kamery Arturro A N. Także adios, amigos.